Dobra, więc tak, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak Marlena została porwana przez Rafatusa. Dobra, puszczę wam króciutki filmik o tym.
Głośno.
To jest ojciec Marleny.
Można powiedzieć, że została porwana z domu matki.
To jest jakiś no-name.
I od
Marlenka została porwana z domu matki. Z tego, co oglądałem na YouTubie, Marlena, czyli partnerka Rafatusa, cały czas robiła, gdy Rafatus robił tagowe streamy, ona siedziała i darła ryja zawsze na niego. I ja tam jakoś nie widziałem, żeby ona była jakoś porwana i chciała uciekać z tego domu. No ale cóż, oglądajmy dalej.
tamtej chwili nie wiadomo gdzieś, co się z nią dzieje. Tylko wiem tyle, co widziałem na internecie.
No widziałem na internecie, co on mógł widzieć na internecie? Koleś, który nie wiadomo skąd się tu wziął, który chce się prawdopodobnie wybić z byle czego, wziął sobie jakiegoś starszego pana, podającego się za ojca Marleny. To nie wiem, czy to jest ojciec Marleny, może tak, może nie, możecie mi powiedzieć w komentarzu. I
Filmiki
on widział filmiki.
jakiego Rafała Kowalczyka. I on ją uprowadził i poszukuje jej. Proszę, jeśli ktoś <laughs> może mi pomóc, będę wdzięczny.
Dobrze, a
No i dobra. I teraz po prostu zakładając to, ona została porwana. Tamten filmik był dodany wczoraj, wyślę wam do linka. Powiedzcie mi, kurwa, jedną rzecz. Kto tu kurwa siedzi? Wytłumaczy mi to ktoś? Ja tego nie rozumiem, sorry.
W jakim celu, w jakim celu?
Mam 22 lata.
No, czy nie będę cię bił? Spokojnie.
Ja nie wiem, no tego się pytam.
<laughs>
<laughs>
Wytłumaczy mi ktoś to, kto to jest, czy to nie jest
Czy nie gadam z tobą, kurwa, wiesz?
No. Nie wiem, stary, mówię, bądź na tym TeamSpeaku, nie?
Marlenka?
To na pewno myślę, że jakoś tam się dogadamy, nie?
Bo dla mnie, dla mnie to jest za dużo.
No.
Jeśli spodobał się ten odcinek, to dotrwaliście do końca, możecie zostawić jakąś ofensywną łapkę w górę w komentarzu.
No, pozdrawiam, pozdrawiam.
I no co? Na razie cześć, do następnego i widzimy się później. Na razie, cześć.